Siemanko moi drodzy, my dzisiaj jedziemy teraz, znaczy w zasadzie w tym momencie zaraz będziemy jechać do sklepu, bo jest w sumie jest rano, jest godzina 8, ale potrzebujemy tak jedną rzecz, bo tak, mam do wklejenia na altance taką jedną płytkę. Ta płytka jest dość duża i wczoraj kupiłem klej, żeby nie rozrabiać, żeby się nie pieprzyć, to kupiłem w takim kilogramowym, tam kilogram, nie? W jednym takim pudełeczku, to później wam pokażę, jak będę w sklepie. I kupiłem i kurde, okazało się za mało. Patrzę wieczorem, bo chciałem na wieczór to przykleić, wkleić tą płytkę, bo ona się trochę ruszała. <clears throat> Patrzę, a to jest jak na byka zimniak, trzeba kupić chyba z 5 tych. No i Ewie się zepsuł z 5 tych kilo chyba mi się wydaje, nie wiem, zobaczę jakie są wiaderka, to ocenię. A Ewie się zepsuł, znaczy nam się zepsuł blender, no i po drodze od razu kupimy blender. No bo bez blendera Ewa to mówi, to nie robota jest. Miałem już właśnie iść po Ewkę, bo ona oczywiście się nie mogła Ale się walnąłem tutaj w ten róg. Bo ona się oczywiście nie mogła wytegować, nie?
Mogłam, ale jeszcze wziąłam torbę na zakupy, bo ty jak zwykle na pewno nie zabrałeś.
Tak? Jest pogoda fajna, miła i przyjemna, ale jeszcze jest ciepło, także można na spokojnie sobie w klapeczkach sobie można śmigać. O, tu są te kleje z zaprawy różnego rodzaju. Ja kupiłem taki, mówię, kurde, to chyba starczy. Ale się okazało, że nie starczy. I właśnie teraz się zastanawiam, czy ten 5 kilo starczy. Ile on kosztuje? 50 zł. <laughs> Starczy ten 5 kilo, to jest tak jakby 5 takich.
Ten kosztuje 37, uspokój się.
Aha, 37. Klej do płytek. Ale może tamten lepszy.
5 kg też, a tam lepszy.
No dobra. To kupimy ten, co?
Oczywiście.
To jest 5 razy tyle, a by mi chyba 5 razy tyle to wystarczyło, nie?
Mhm.
Jak nie starczy, to cię
Dobra, weź, o Jezu, już tam czaisz się tam.
Dobra, bierzemy ten. Idziemy. Teraz tutaj wchodzimy do euro.com.pl, gdzie pewnie jest nieczynne.
Nieczynne, bo jest od 9.
Od 9.
To już...
To Ewa mówi, to już nie przyjdziemy tu, kupimy przez Allegro.
Oczywiście. Ja tu przyszłam z wielkiej łaski.
<laughs>
Jeszcze, słuchajcie, siedzi obsługa za biurkiem.
Właśnie.
Wszyscy patrzą, ale drzwi są jeszcze zaryglowane.
Chcieliśmy dać wam zarobić euro RTV, nie chcecie? No to nie.
No to nie. To Allegro bardzo chętnie.
To Allegro se zarobi. Ale coś jeszcze miałem mówić. Aha, taka pogoda tutaj jest
Przyjemna dziś.
fajna. Chyba drugi raz, odkąd wróciliśmy z Chorwacji, jest taka właśnie pochmurna, bo non-stop jest 30.
30 parę.
To trochę się oddychnie przynajmniej.
No ale jak dla mnie to oczywiście może być całym rokiem plus 30.
Ty to masz ciągle gorąco, jak jeździsz do Włoch, nie?
No ja tam mam ciągle właśnie gorąco.
No właśnie.
No dobra, teraz bierzemy się za tą płytkę. Aha, dzisiaj będziemy robić jeszcze ten papryki na kanał Gotuj z Ewą, także sobie, bo kiedyś robiliśmy tam z 5 lat temu był filmik, nawet dwa filmiki, tylko że chodzi o to, że ludzie tak nie wracają do starych filmów i dlatego odświeżymy przepis, bo warto, bo jest bardzo dobre te, bardzo, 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 bardzo dobre te papryki są. Także jak wejdziecie na kanał Gotuj z Ewą, to sobie sprawdźcie, jak już ten przepis będzie i wtedy sobie zróbcie, bo warto, bo te kupne to nawet za darmo bym tego nie chciał.
A few moments later.
O, już jesteśmy w domku i tu widzicie, kupiłem taki kurde klej. Wczoraj trochę zostało, to wody dolałem, ale to wymieszam chyba z tym. Albo może nawet jak nie będzie trzeba, to ten wyrzucę. Będzie git. Fu, jak to śmierdzi. Wiem, taki, no to, tam był taki worek
To śmierdzi?
po 17 zł. O, tutaj już jest twardy, nie?
Nie wymieszuj nic. On jest plastyczny bardziej. Nie, nie jest taki twardy.
Ale tamten, ten jest mniej twardy niż tamten wczorajszy, wiesz?
Bo może ten jest lepszy.
No. Był, wiecie, ja tylko ja nie chcę rozrabiać po prostu i dlatego myślę, że to starczy na tą dziurę. O, tutaj takie płytki. Kto pamięta takie płytki, jak mieliśmy tutaj? Na całym przedpokoju mieliśmy takie płytki. Kto jest takim starym naszym wiernym widzem, że oglądał aż tak stare filmy, jak te płytki były?
Ja zmiotę to, bo ja nie lubię, jak tu jest taki bałagan.
No to trzeba zmieść właśnie.
Un día me envió que cuál peli más me gusta. Ey, me respondió que sí que se vio un parche un día de esto. Por la noche me llegó con esa ropita justa. Quiero un parche como amigos, dice, pero solo dice: baby, que tú te ves bien fina, con ese Versace divina. ¿Sabes qué vinimos a hacer? Yeah, ¿qué vinimos a hacer? Baby, que tú te ves bien fina, con ese Versace divina. No hay conciencia, bebé, yeah, y lo sabemos también. Como pasamos el humo cuando yo lo prendo. Ni una peli acabamos, es que es cierto, yeah. Mi mejor wingman en Netflix y Mari me funciona estupendo. Dice que no quiere nada, pero tira esa mirada. Los panties son del mismo color que la tirita del sujetador. No estamos en nada, yeah. Si pierdes la oportunidad.
Yeah, sentir el cielo sin volar, yeah. Solo pides más y más, baby, no estamos en nada, yeah. Si pierdes la oportunidad, yeah, sentir el cielo sin volar, yeah. Solo pides más y más. Baby, que tú te ves bien fina, con ese Versace divina. Sabes que vinimos a hacer, yeah. Que vinimos a hacer. Baby, que tú te
Płytka wklejona. Tam jak widzicie mam taką pękniętą, ale nie mam całej płytki, żeby włożyć, więc ciężko jest w ogóle tak, kurczę, wiecie, wklejać. Najlepiej to jest płytki robić od początku do końca i wtedy jest git, no ale tam trochę nam się ruszała i by spękła i tyle by było. W każdym razie na razie jest i tak na razie pozostanie. A w tym wielkim garze będziemy gotować paprykę. Kupiliśmy go dawno temu i on w zasadzie się tylko do gotowania papryki nadaje, nie?
Tak.
Bo chyba nic innego nie gotowaliśmy w tym. Może ze 3 razy był użyty, nie?
No bo on po paprykę chyba był kupiony.
Pamiętam, półtorej stówy kosztował, ale no, pamiętam, bo to było wtedy dużo.
Naprawdę pamiętam.
Teraz prawdopodobnie on kosztuje możliwe.
300.
Ale taki nam był potrzebny i co zrobisz?
No nic nie poradzisz.
Co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Ewcia się ubrała adekwatnie do koloru garka, także
Do roboty się ubrałam,
<laughs> będą fitować super razem. No i papryczka będzie git. Tam, moi drodzy, jest produkcja papryki, a mi się właśnie teraz przypomniał taki film, taka produkcja prymitywna, Gulczas, a jak myślisz, nie? Był taki film, nie wiem, czy wiecie, o co chodzi. Starsi widzowie na pewno wiedzą. A chciałem się spytać, czy starsi, tacy jak my w sensie, że mają więcej niż 30 lat.
Jacy? Ja nie jestem starsza, wiem o czym. To starsi.
Słuchajcie, chciałem się spytać, czy pamiętacie pierwszą edycję Big Brothera? Oczywiście, że pamiętacie. Wiecie, dlaczego pamiętacie? Bo to była najlepsza edycja. A wiecie dlaczego? Bo była normalna. Tam wzięli normalnych ludzi z ulicy, znaczy w sensie no z castingów, ale takich, wiecie, takich normalnych, bez napompowanych warg, wiecie, bez jakichś tam kaloryferów, normalnych, zwykłych ludzi wybrali.
Z castingów, ale takich normalnych.
A nie pamiętacie z pewnością, bo ja na przykład, mówię na swoim przykładzie, nie pamiętam żadnej innej edycji, było ich pewnie ze trzech albo ze trzy.
Ja też nie. Ja nie oglądałam innych.
No, później jakąś tam kiedyś wrzuciłem, ale mówię, no później to już normalnie
Modelki i modele.
sam modele i modelki oczywiście. Tak samo jak w tym Później na podobę temu było Paradise, właśnie Hotel Paradise, jakieś tam inne, nie? Najlepsze są, właśnie najlepsze były te pierwsze edycje Big Brothera. Pierwsza jedna edycja Big Brothera, ze względu na to, że tam byli normalni, zwykli ludzie, bez żadnych plastików na twarzy, bez żadnych tam, wiecie, można było się z nimi utożsamiać i dlatego i to się ludziom podoba. Natomiast te gówna takie sztuczne to się ludziom nie podoba, mnie się nie podoba, a wy możecie pisać w komentarzach, czy mam rację, czy spadaj dziadu. Też tak możecie napisać. Ewa mnie tu poprawia, że spieprzaj dziadu. Ma być nie spadaj dziadu. No faktycznie, no to jest...
Ja wiem, jak cię upodlić. <laughs>
Ona wie, jak mnie upodlić, no. W końcu 21 lat jest ze mną, to wie, jak mnie upodlić, no. W przerwie wyskakujemy do Biedry i
Puścisz mnie samą do Biedronki?
Puszczę cię samą do Biedronki.
Dobra. Nie idę sama. Ty sam też nie poszedłeś po klej do Brico, tylko mnie ciągnąłeś.
Ja będę czekał na ciebie w samochody, w klimatyzowanym aucie.
Jasne. W Biedrze też jest klima, co ty?
Idziemy po frytki, bo frytki wygrały, było głosowanie 3 do 1.
Ja zawsze przegrywam, bo oni są frytkarze.
Ewka przegrała, bo my wszyscy wybraliśmy frytki, a ona chciała ziemniaki.
Fryty.
No ale
No, mniejszość zawsze zginie.
ten kto przegrywa, jest przegrywem właśnie.
A ty jest przegrywem. <laughs> Słuchaj, ja mam tam chyba w bocznej nawie u ciebie pudełko do moich oksów, to ja bym go poprosiła, bo mi się porysują, ja tu mam klucz luzem.
No zaraz ci dam, poczekaj,
W ogóle muszę sobie kupić nową torbę, dziewczyny.
tylko wyjadę. Dziewczyny?
Nowa torba to dobry pomysł, nie?
Dziewczyny, muszę sobie kupić nową torbę.
Torebkę muszę sobie kupić nową.
Tu masz.
Thanks.
Oj kurde, jedziemy. Jedziemy, moi drodzy.
Ja mam klucz jeden, klucz drugi do domu.
Klucz trzeci, klucz czwarty i klucz piąty.
Jak jakaś psychiczna.
Tam się Ewy pójść z tobą? Nie, pójdę sama, będą mnie podrywać. To idę, bo jeszcze ją ktoś poderwie i wpakuje się na minę. Lepiej was ostrzę.
Dobrze bym powiedziałam, nie?
Lepiej was ostrzec, żebyście przypadkiem nie wpakowali się na minę, tak jak ja 21 lat temu.
A few moments later.
Ile masz?
12 zł.
No to czemu pani za dużo naliczyła?
A musiałam się pomylić.
No to tak, proszę panią, na nasz niekorzyść, na naszą niekorzyść, to się proszę nie mylić.
No nie wątpię, że się pani musiała pomylić.
Jedynie można się mylić na naszą korzyść.
Ale teraz zobaczcie, jak to jest, nie?
Wtedy jest git.
Jak macie na przykład paragon za 300, za 400 zł, taki tygodniowy, nie?
No. Tak.
Czy się kapniesz, że masz 12 zł?
Nie, w życiu.
Nie, w domu, a w domu sobie pomyślisz, o Boże, już mi się nie chce, a w dupie.
A w dupie. Dobra, jedziemy.
No i na tym właśnie to się opiera.
Tak. No i tak, moi drodzy, tutaj się gotuje papryka. Już w zasadzie Już w zasadzie się zaczyna gotować. A tutaj natomiast będziemy mieli na obiad taką karkóweczkę. A to jest cebula do tej papryki, nie? To jest jeszcze miód do papryki, jest jeszcze ocet do papryki. Tutaj słoiki się w zmywarce piorą do papryki. A teraz będziemy jeszcze frytki do tego mieli, do tej karkówki, bo wygrały w głosowaniu i jest gitara. Karkówka będzie z airfryera, a frytki będą z oleju. Z frytkownicy z oleju. A tu będzie surówka. Moi drodzy, tutaj Ewcia już, o, zobaczcie, tam już są. A tutaj Ewcia zakłada dziadkom w takich mniejszych słoiczkach, ponieważ oni jak otworzą, dziadek bardzo lubi, nie?
To chcą zjeść na raz, nie? Tak, tata bardzo lubi. Mama też ją lubi.
No. I jak ten otworzy, zje na raz i jest git. To oni wolą w takich mniejszych.
Tak, w takich małych na jeden obiad.
No. A niech mają tam coś od życia też, nie? Już nie będziemy tacy, no.
No oczywiście, że nie.
No. A nasze obiadki wyglądają w ten sposób. Sałatka bardzo dobra. Tego Donia nie zjadła jednego, tego, bo powiedziała, że jakiś dziwny jest. To ja go muszę zjeść do końca. A tutaj jest Ewci. Tak samo. Wygląda tak samo, no to co? Co ja wam mam jeszcze więcej powiedzieć, no. Bardzo dobre to wszystko jest i tyle. Tutaj, moi drodzy, jest bałagan jak bardzo, bardzo duży bałagan po prostu.
Bardzo nie, bo już naczynia poumywałam.
Już tak. Tu Ewcia robi gyrosa dla mnie. Kebab gyros. Jak pojadę sobie w trasę, to lubię sobie zjeść go. I tam są te papryki. I odnośnie tych papryk właśnie chciałem wam powiedzieć, że one oczywiście będziecie mogli zrobić sobie z kanałem Gotuj z Ewą. Tam wszystko jest, ale chciałem wam powiedzieć, że te papryki to była robota na... Film trwa bodajże koło 13-14 minut, a roboty było dosłownie na cały dzień. Od godziny chyba 8, jak pojechaliśmy z Ewą do sklepu, przyjechaliśmy, zaczęliśmy robić, wypiliśmy w międzyczasie tam kawę, serniczek i tak dalej. To cały czas coś trzeba było robić, nie? Albo czekać, aż się papryka zmięknie, albo osolić, albo wysrać, albo nie wiadomo jeszcze co zrobić, nie? Także kupę roboty jest, a filmu jest tyle, ile jest. No ale wy tam macie wszystko w pigułce, także naprawdę polecam sobie zrobić, bo jest bardzo, bardzo, bardzo...
Bardzo, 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 bardzo pyszna.
Teraz, moi drodzy, sobie zatankuję mojego olbrzyma, żeby już był gotowy do drogi, nie? W poniedziałek jak pojadę. Tutaj to wchodzą porządne ilości tutaj do tych zbiorników. To jest paliwożerne bydle.
Więc nie ma lipy tutaj. Nie ma lipy. Trzeba by go w końcu, kurde, gdzieś umyć, ale wiecie, nigdy nie ma czasu. Zawsze jest taki, kurde, napięty grafik, że żeby zdążyć, to trzeba po prostu jechać. I podpinam tą środkową naczepę, która już jest oczywiście załadowana papierem do Vicenzy bodajże. Do Vicenzy. No a z powrotem coś tam, nie wiem co tam jeszcze będę ładował. Wszystko potankowane, pospinane. Jadę do domu. Po drodze jeszcze muszę wodę gazowaną kupić, bo tak mi się pić chce, a miałem w samochodzie tak kurczę tyle gdzieś. Także tylko tyle, żeby nie umrzeć. No a w domu gazowanej nie mam, a bym się napił gazowanej. Jako że dzisiaj sobota, to Ewcia tutaj zrobiła takie specjały, bo idziemy w gości. A tutaj co są?
Kartofelki i cebulka taka przyprażona.
O kurwa. Ty to umiesz, cię nauczyłem, to i umiesz, nie?
Tak, no dobrze, że ciebie mam, bo bym nie umiała, a tak to umiem.
No. Dobrze, że... Otóż to właśnie, otóż to. Idziemy do szwagra i taką małpkę wziąłem, a Ewcia ma tam taki ten.
Jak ten ma.
Idziemy w gości z małpeczką. Małpeczki są fajne.
The next day.
Witam, moi drodzy, po imprezy. Jak widzicie, żyjemy fajnie. Ewcia tam przygotowuje kuraka na obiad, ale do obiadu to jeszcze daleko, bo jest wpół do 12, no to...
Ale on się będzie robił.
A ja nie jestem głodny w ogóle.
Półtorej godziny tam obiada. Półtorej.
Zostało nam bardzo mało sernika. Raptem dwa kawałki. Ale chciałem wam tutaj powiedzieć, że tak, to teraz zrobiłem Ewci kawę, a mi się przypomniało coś takiego. Kiedyś zresztą ktoś zadał takie pytanie, czy zadowoleni jesteśmy z tego. Jesteśmy zadowoleni. Raz się zepsuł, został wysłany na gwarancję. Na gwarancję jeszcze i nam naprawili za darmo, nie? Po roku czasu nam się zepsuł.
Na gwarancji jakby to za darmo.
No, ale chciałem wam powiedzieć, że kiedyś właśnie, wiecie, jak się zepsuł, przestał grzać kawę, nie? I ja zrobiłem Ewie kawę, wstawiam swoją. Ty, jaką ty masz kawę? Zimną czy ciepłą? Bo ja mam zimną, mówię. I mi już nie zrobił ciepłej, wiecie? Mi już zrobił zimną. Mówię, kurwa, zepsuł się dziad zasrany.
<laughs> Dziadu ty.
<laughs> Ja robię mocna, double shot, start i gitara. Sobie tak, moi drodzy, i tak patrzę na te rachunki nasze za prąd. Bo teraz jest, ja zawsze tam sobie spisuję, wysyłam im, wiecie, to elektronicznie to fajnie wszystko wygląda. I płacimy za prąd, teraz dostaliśmy rachunek 280 zł.
Jak byliśmy na wakacjach, to 2 tygodnie nas w sumie tutaj nie było, to dostaliśmy 250 zł. To ja nie wiem, jak oni to liczą. Później zobaczyłem sobie do historii, na przykład w 19 roku, bo tylko jakoś tam dwie mam takie stare faktury, to z października miałem 234 zł, a z listopada 128. To ja nie wiem, jak oni to kurczę liczą. Przecież to niemożliwe, żeby miesiąc w miesiąc mieć takie dziwne jakieś różnice. Napiszcie, ile wy płacicie za prąd, bo my płacimy bardzo dużo. To jest o wiele za dużo, niż powinno się. A Ewa mówi, że daliśmy Ukraińcom za darmo prąd, no to teraz musimy dużo płacić. Być może tak jest, ja nie wiem. Ewcia robi nam... Nie, to dzieciom robi, bo my będziemy mieli mizerię. Z jednego ogórka, to nam starczy. A w airfryerze już czeka kurczaczek.
No pewnie.
A tutaj ziemniaki już obrane też są.
To musisz je wstawić do szybkowaru, bo i 10 minut od zagotowania.
Tylko trzeba je wstawić. To ja nie umiem do szybkowaru, to ty musisz.
Nie?
Ja ewentualnie mogę pokroić.
Stawiamy.
Kiedyś to były czasy, odkręć. 40 minut ziemniaki się gotowały, a teraz 10 minut.
20 się zawsze gotują od zagotowania.
Tak?
No, nie w szybkowarze, a w szybkowarze 10.
A no mówię, że 10. Mieliśmy chyba nienormalne, klasyczne garki, bo u nas się gotowało więcej, dłużej niż 20.
Nie, 20 minut od zagotowania, no.
Ja? No, a teraz tutaj tyle. 10. To
Johnny.
bardzo dobra ta surówka jest.
No, nie.
Marchewka jedna, widzieliście? Trochę sałaty, kapusty znaczy, no właśnie.
Kapusty.
<laughs> Trochę kapusty i ten majonez osolić i bardzo tak.
Osolić? Osolić, puści wodę. Dopiero łyżka majonezu przychodzi, jak już zmięknie kapusta.
Łyżka lub dwie, jak kto lubi. Teraz ją nagram, to będzie tu piszczeć. No i tak wam powiem. Nakrętki mamy przyczepiane. Trzeba dbać o klimat, ale 2000 samolotów na niebie lata na spokojnie. No, woda gazowana jest zajebista. Kac, tu jest moje jedzonko. A Donia ma tam? Czy co?
Nie, nie jem.
Czy ty nie jesz wcale? Za dużo ziemniaków mi Ewka dała znowu. Niepotrzebnie tyle obrałem.